Witam wszystkich, przyjechałem tutaj zobaczyć, co się dzieje na tej działce, na tej kukurydzy, co była siana w ten mulcz. No i tutaj, tak jak widać, tutaj po tej prawej stronie, to jest ta działeczka, która ona była już wcześniej uprawiana. Ta kukurydza jest posiana tutaj pod koniec kwietnia, gdzieś około dwudziestego piątego. A ta tutaj z tej strony, to było po tym mulczerze. To już nie pamiętam dokładnie, ale to już był czerwiec, jak to było siane. Tak ona wygląda. Idę jeszcze tam pod ten dąbek, zobaczyć, co tam się dzieje. Tutaj ta kukurydza to tak jak widać, kolby takie są. To wszystko tam, jak w niektórych miejscach to widziałem, że jest nawet po cztery kolby. Tutaj jest dwie akurat. No i tutaj ta wygląda tak jak wygląda. Akurat tutaj znalazłem taką, taką dziuplę, gdzie mogę coś nagrać, bo tam dalej to jest wysoka, że nie idzie nic nagrać. A tutaj jest jakiś taki kawałeczek, że coś tutaj widać. Także lecę tam dalej, zaraz zobaczymy, co tam się dzieje. No i jestem tutaj tak na tej miedzy. Tutaj tak fajnie ona wygląda. Są takie dziwne takie fale, że tutaj jest akurat taka ładna zielona, tutaj znowu dziura i takimi falami to sobie tak rośnie. Tutaj jest ten dąbek, zaraz tam pójdę. I tutaj tak to śmiesznie wygląda. W niektórych miejscach to ładne kolby, coś się tam zawiązują. Ale ogólnie tutaj na dole to jest taka sytuacja. Tutaj to jest sam skrzyp. Skrzyp, skrzyp i skrzyp. Tak to wygląda. No tutaj już jest ta kukurydza dużo wyższa. No i tutaj za tym ugorem, tak jak widać, tam jest też moja kukurydza. Ona tam całkiem inaczej wygląda. Także idę tam dalej jeszcze pod to drzewko. No i tutaj jestem koło tego drzewa. Jak to tutaj wygląda? Tutaj to jest taka miedza wysoka. Zaraz pokażę, to ta kukurydza, ona ma tutaj różnicę ze względu na położenie działek, jedna wyżej, druga niżej. Tutaj wkoło tego drzewa to tutaj praktycznie nic nie ma. Ale jeszcze idę tam dalej, zobaczę, jak tutaj wygląda sytuacja, gdzie te tarniny były. Tutaj widać, one rosną sobie ładnie. Fajnie. Ale to nie jest to, co było wcześniej tutaj. Ale tutaj centralnie pod tym drzewem tutaj nie ma w ogóle kukurydzy. Nic w ogóle, zero. Dobra, gonię tam dalej jeszcze pod las. Tutaj akurat dobrze iść, bo tutaj jest ten mijak. To, co mówiłem, co tam siewnik się zapchał tymi gałęziami i tutaj to nic nie posiało.
Także nic nie widać, nic nie rośnie. Tutaj lipa tylko. Tutaj kolejna. Ale z tych chwastów to tutaj nie ma. Tam rosną terniny, a tutaj ładnie pusto. Dobrze, idę tam dalej coś zobaczyć. No i tutaj przy lesie to wiadomo, że tutaj nic nie będzie. No ale dobrze, trzeba to pokazać. Tutaj pokazywałem zawsze z tej strony, tak jak ten dąbek, żeby było widać, co się tutaj dzieje, jak sytuacja wygląda. Także kukurydza jakoś rośnie, jakoś tam wygląda. Na pewno plonu tutaj nie będzie. No to jednym słowem lipa i dramat. Lepsza byłaby ta gorczyca albo gryka. Wejść w miododajne i nie ładować się w koszta. No ale tak wyszło. O! Biohumus. Dobrze, o, jeszcze tutaj pszenica rośnie. Nieskoszona. No jak to tutaj wygląda? Dobrze, idziemy. No i tak jak widać, tutaj jestem na tej górce. Tutaj to nic nie ma. Pusto. Kukurydza słaba, blada. Tutaj też tą dziurę taką widać. Ale ogólnie kukurydza już urosła. Dobra, to by było na tyle. Na razie.